Jeff, miałeś podłożyć materac. Ja? Myślałem, że ty to zrobisz. Dobra, przyniosę ją na kanapę. A! Nie strasz mnie tak. Oj, no przepraszam, księżniczka. W ogóle to co się stało? Gdzie ja jestem? Zemdlałaś. Jesteś w pokoju. Ile to ja nawet widzę? Na serio? Tak, na serio. W sumie to nie wiem, gdzie jesteśmy. To jakaś opuszczona fabryka czy coś. Wiem jednak, że na zewnątrz panuje jakiś wirus, więc lepiej nie wychodzić. A szczególnie bez maski. Czyli na zewnątrz są zombie, wilkołaki, a może nawet wampiry? Czegoś ty się naoglądała. Takie rzeczy to tylko w bajkach albo filmach. Raczej pet shopy przeobrażają się w bestie. Aha, okej, czyli nie możemy wychodzić. Mówiłem już. Ale możemy, ale musimy mieć maski. I oczywiście broń. Aktualnie nad nią pracuję. Potrafisz robić broń? Owszem, jestem też chemikiem. Chodziłem do zawodówki chemicznej przez 3 lata. No wiesz, nie każdy potrafi takie rzeczy i ja nawet nie wiem, jak wygląda klucz francuski. Naprawdę? Był sarkazm. W sumie to nawet nie wiem, jak masz na imię. Wybacz mi, że się wcześniej nie przedstawiłem. Jestem Alexey. Miło mi, jestem Ajvi. Ciekawe, co z moim bratem. Gdzie on teraz jest? A jak się nazywa? Jeff. Jeff Beer. A on. Jeff! Jeff! Ajvi. Jeff, przynieś coś do jedzenia. Pff, dobrze. No bez przesady, gosposią to ja nie jestem. Proszę. Dziękujemy. Zawsze taki jest? W sensie? No nie wiem, taki jakiś zły, wkurzony. Czy nie, jednakże nie lubi mi usługiwać. No dobra, ja idę, ty zjedz coś, przebierz się i przejdź do drugiego pokoju. Czekaj, ja w co mam się przebrać? Są jakieś ciuchy czy coś. No i masz, babo, placek.
Lepsze to niż nic. To jest dobrze.